Podczas ceremonii ukończenia szkoły matka była obecna, ubrana w proste spodnie, które kontrastowały z elegancją pozostałych gości. W tłumie syn ją zauważył, ale udawał, że jej nie rozpoznaje. Sytuacja wydawała się spokojna, aż nagle wstała i ruszyła w stronę sceny. Z determinacją w oczach i lekkim drżeniem w głosie chwyciła mikrofon. Cała sala zamilkła, a wszystkie oczy zwróciły się ku niej. Zaczęła mówić, a jej słowa były pełne emocji i szczerości. To, co powiedziała, poruszyło serca wszystkich obecnych, ujawniając historię miłości, poświęcenia i nadziei. Jej słowa odbiły się echem w tej ciszy, pozostawiając wszystkich głęboko poruszonych i skłaniając do refleksji nad prawdziwym znaczeniem rodziny i oddania. Laura dorastała w małym domu na obrzeżach miasta, gdzie światło postępu rzadko docierało. Od najmłodszych lat wiedziała, że jej los jest przesądzony, życie wypełnione pracą i służbą. Jej ojciec, Romario, mężczyzna o zniszczonych dłoniach i sercu stwardniałym przez ciężkie życie na wsi, był przekonany, że miejsce Laury jest w domu. Dziewczyna nie musi się uczyć, mówił Romario stanowczym głosem. Musisz nauczyć się gotować i zajmować domem. Te słowa brzmiały w uszach Laury jak ciężar, który ciągle dusił jej nadzieje i marzenia. Spędzała dni opiekując się młodszym rodzeństwem i wykonując domowe obowiązki, a jej życie było naznaczone niekończącą się rutyną i poczuciem nałożonych ograniczeń. Ale za tą fasadą podporządkowania Laura skrywała tajemne pragnienie uczenia się i odkrywania świata poza murami swojego domu. Pomimo ograniczeń, które otaczały jej życie, Laura znalazła swój tajemny azyl w książkach, które jej matka ukrywała pod materancem. Te książki, pełne opowieści o odległych miejscach i wielkich marzeniach, dawały Laurze ucieczkę od przytłaczającej rzeczywistości. Pewnego popołudnia, gdy Laura schowała się za starą pralką, zanurzona w lekturze jednej z tych zużytych książek, nagle pojawiła się jej przyjaciółka Mariana. Laura, znowu się tutaj chowasz? Twój ojciec nie będzie zadowolony, jeśli cię tu znajdzie, skomentowała Mariana, zauważając zniszczoną okładkę książki. Chciałabym tylko móc chodzić do szkoły tak jak ty, odpowiedziała Laura, jej głos był przepełniony mieszaniną pragnienia i rezygnacji. Chciałabym się uczyć, wiesz? Chciałabym kimś być. Mariana spojrzała na nią z zachęcającym uśmiechem. Ty już jesteś kimś, Laurą. Jesteś najinteligentniejszą dziewczyną, jaką znam. Chodź, pomogę ci z lekcjami ze szkoły. Siadając obok Laury, Mariana przyniosła powiew nadziei. Razem zanurzyły się w lekcjach matematyki i historii, cicho przeciwstawiając się przeznaczeniu narzuconemu przez Romario. Był to mały akt buntu, afirmacja, że nawet w obliczu przeciwności losu jest miejsce na marzenia i naukę. W wieku dojrzewania Laura stawiała czoła nowym wyzwaniom.
W wieku 16 lat poznała Fabie, młodego pracownika z sąsiedniego gospodarstwa. Był uprzejmy i, ku zdziwieniu Laury, zainteresowany marzeniami, które nieśmiało dzieliła. Podczas tajemnego spotkania w cieniu starego dębu, Fabio trzymał jej ręce i z głęboką powagą powiedział: Lauro, chcę, żebyś wiedziała, że bez względu na to, co się stanie, będę przy tobie. Kropa. Jednak jak zamek z piasku, ta obietnica szybko się rozpadła. Gdy Laura odkryła, że jest w ciąży, zwróciła się do Fabie, aby podzielić się nowiną. Strach zastąpił czułość w jego oczach, a kilka dni później zniknął, zostawiając Laurę samą. Noc była deszczowa i ponura, gdy Romario, odkrywając sytuację, skonfrontował ją z gniewem. Zhańbiłaś naszą rodzinę, krzyczał. Odejdź i wróć dopiero, gdy nabierzesz rozumu. Bez żadnej troski o to, co się stanie z Laurą, wyrzucił ją z domu. Deszcz padał mocno, mieszając się z łzami Laury, podczas gdy stawiała czoła zimnej nocy, nie wiedząc, dokąd pójść ani jak przetrwać. Zdesperowana i bez wyjścia, Laura zapukała do drzwi swojej ciotki Elin, jedynej osoby, która jeszcze wierzyła, że może zrozumieć jej ból. Gdy Elin otworzyła drzwi i zobaczyła Laurę, przemokniętą od deszczu i łez, nie wahała się. Moja droga, jesteś tutaj bezpieczna, powiedziała Elin, przyjmując Laurę bez osądzania. Owinęła ją w ciepły i uspokajający uścisk, oferując jej nadzieję na nowy początek. Tej nocy, gdy deszcz bębnił o dach, Laura złożyła cichą obietnicę sobie i dziecku, które rosło w jej łonie. Obiecała, że będzie miało wszystkie możliwości, których sama nigdy nie miała, bez względu na cenę. Ta obietnica, złożona przy dźwiękach burzy, stała się siłą przewodnią w jej życiu, nieugiętym ślubowaniem miłości, które ukształtuje przyszłość jej i jej dziecka, oświetlając drogę nową nadzieją i determinacją. Laura traktowała każdy dzień jak bitwę, napędzana determinacją, by zapewnić przyszłość dla swojego syna, Pawła. Od momentu, w którym złożyła obietnicę, że będzie miał wszystkie możliwości, których jej odmówiono, każda jej decyzja była starannie zaplanowanym krokiem w kierunku tego celu. Wspomnienie tamtej deszczowej nocy w domu ciotki Elin było dla Laury nieustannym przypomnieniem, które kierowało jej działaniami i decyzjami. Laura pracowała jako pomoc domowa w domu Józefa, odnoszącego sukcesy, ale surowego i często lekceważącego przedsiębiorcy. Dni pracy były wyczerpujące, a Józef, ze swoją ograniczoną wizją skupioną wyłącznie na liczbach w bilansach, traktował swoich pracowników bardziej jak trybiki w maszynie niż jak ludzi. Pomimo długich godzin pracy i bezosobowego traktowania, Laura poświęcała się z zapałem, wiedząc, że każda ofiara była inwestycją w przyszłość jej syna. Jej determinacja, ukształtowana przez obietnicę lepszej przyszłości, trzymała ją mocno na nogach, pozwalając jej stawić czoła przeciwnościom z cichą odpornością.
Pewnego szczególnie trudnego poranka Laura spóźniła się do pracy zaledwie o 5 minut, po całej nocy opieki nad chorym Pawłem. Józef, niecierpliwy i surowy, nie szczędził jej krytyki. Laura, to staje się nawykiem. Jeśli nie potrafisz przychodzić na czas, może powinienem znaleźć kogoś, kto to potrafi, rzucił z pogardą w głosie, na oczach innych pracowników. Laura, mimo zmęczenia i upokorzenia, odpowiedziała spokojnym głosem. Panie Józefie, przepraszam za spóźnienie. To się więcej nie powtórzy. Jej głos drżał, ale starała się zachować godność. Józef nie wydawał się poruszony. Upewnij się, że tak będzie, odparł chłodno, po czym odwrócił się i odszedł. Laura stała tam, z łzami w oczach, ale jej determinacja nie zachwiała się. Wiedziała, że każdy trud, każdy moment pogardy był próbą jej wewnętrznej siły. Nawet w obliczu upokorzenia, jej obietnica zapewnienia lepszej przyszłości dla Pawła trzymała ją mocno, a ona była zdecydowana nie pozwolić, by te chwile złamały jej ducha. W drodze do szkoły, aby odebrać Pawła, Laura znajdowała siłę w swojej determinacji. Wiedziała, że każda godzina pracy, każde znośne upokorzenie było ceną za większą obietnicę. Gdy zobaczyła Pawła biegnącego w jej stronę po wyjściu ze szkoły, z uśmiechem rozjaśniającym jej zmęczoną twarz, Laura czuła, że wszystko to miało sens. Mamo, widziałaś moje oceny? Pani powiedziała, że byłem najlepszy w klasie z matematyki. Paweł mówił z dumą, pokazując kartkę papieru z wielkim A na górze. Wiedziałam, że ci się uda, kochanie. Jesteś niesamowity, odpowiedziała Laura, przytulając go mocno, z sercem pełnym dumy i miłości. Jednak rzeczywistość jej ograniczeń finansowych była zawsze w pobliżu. Laura wiedziała, że czesne w prywatnej szkole było luksusem, na który ledwo mogła sobie pozwolić, a każde spotkanie z dyrektorką było bolesnym przypomnieniem o tym. Lauro, naprawdę podziwiamy twój wysiłek włożony w edukację Pawła, ale czesne znowu jest zaległe. Musimy to rozwiązać, mówiła dyrektorka z mieszanką współczucia i zakłopotania. Proszę, jeszcze trochę czasu. Znajdę sposób, obiecuję. Nie mogę pozwolić, żeby mój syn stracił tę szansę, Laura błagała, z głosem drżącym z niepokoju i dzikiej determinacji, by nie zawieść Pawła. Wracając do domu, kiedy Paweł spał, Laura spędzała godziny szyjąc dla sąsiadów. Każdy ścieg był małym wkładem w fundusz edukacyjny Pawła. Było to życie pełne ciągłych wyrzeczeń, ale dla Laury widok Pawła, jak dorasta wykształcony, szanowany i szczęśliwy, był nagrodą, która sprawiała, że wszystko to miało sens. Obietnica, którą złożyła sobie i synowi, pozostawała silna, jak latarnia, która prowadziła każdy jej krok w tym pełnym wyzwań świecie. Wraz z dorastaniem Pawła jego postrzeganie życia i pochodzenia zaczęło się zmieniać. Uniwersytet medyczny nie był tylko miejscem nauki, ale światem, gdzie wyrafinowanie i status społeczny były wysoko cenione. Wśród swoich kolegów, dzieci renomowanych lekarzy, przedsiębiorców i polityków, Paweł zaczął odczuwać ciężar swojego ubogiego pochodzenia.
Coraz bardziej wstydził się skromnego mieszkania i prostych ubrań, które jego matka z trudem mogła kupić. Pewnego dnia, przygotowując się do ważnej prezentacji na uniwersytecie, ta wewnętrzna presja tylko narastała. Paweł ćwiczył swoje przemówienie przed lustrem w swoim pokoju, precyzyjnie dopasowując każde słowo. Jego matka, Laura, weszła z łagodnym uśmiechem, trzymając filiżankę świeżo zaparzonej kawy dla niego. Paul, dzisiaj zabłyśniesz. Jestem pewna, że wszyscy zobaczą, jak jesteś inteligentny i zdolny, powiedziała Laura, promieniejąc dumą. Jednak Paweł spojrzał na odbicie swojej matki w lustrze, ubranej w swój strój służącej, i poczuł ukłucie irytacji. Mamo, proszę, nie przychodź dzisiaj na prezentację. To jest dla mnie bardzo ważne i nie chcę żadnych rozpraszaczy, powiedział Paweł, unikając bezpośredniego kontaktu wzrokowego. Laura poczuła ostry ból w sercu, jakby słowa syna były ostrzem. Ale Paul, zawsze przychodzę na twoje prezentacje. Chcę tam być dla ciebie, tak jak zawsze byłam, odpowiedziała, z drżącym głosem. To teraz inaczej, mamo. Nie rozumiesz. Ludzie tam mają pewne standardy, a ja muszę się do nich dopasować. Twoja obecność w takim stroju tylko komplikuje mi sprawę, wyznał Paweł, jego głos pełen wstydu, którego nie chciał przyznać nawet przed sobą. Laura cofnęła się, trzymając drżącą filiżankę kawy. Rozumiem, odpowiedziała cicho, po czym wyszła z pokoju, z ciężkim sercem, zraniona odrzuceniem. Dzień ukończenia studiów Pawła był dla Laury momentem wielkiej dumy, ale także głębokiego smutku. Wiedziała, że nie była tam mile widziana, ale nie mogła się powstrzymać od bycia świadkiem tego ważnego dla syna momentu. Laura dotarła do audytorium boso, wciąż ubrana w swój służbowy strój, bo nie miała czasu, żeby się przebrać po pracy. Kiedy próbowała dyskretnie znaleźć miejsce do siedzenia, poczuła pogardliwe spojrzenia niektórych obecnych. Paweł, widząc ją z daleka, poczuł falę zażenowania. Kiedy ich spojrzenia się spotkały, odwrócił wzrok, udając, że jej nie rozpoznaje. Laura zauważyła reakcję syna i poczuła, jakby ziemia usunęła się spod jej stóp. Po ceremonii, kiedy absolwenci świętowali, do Pawła podszedł jeden z jego profesorów, dr Castillo, który zauważył jego niepokój. Paul, wyglądasz na zaniepokojonego. Czy coś się stało? Zapytał profesor, szczerze zaniepokojony. To nic, panie profesorze. Po prostu zastanawiam się nad swoimi wyborami, odpowiedział Paweł, a obraz jego samotnej matki na widowni nie dawał mu spokoju. Paul, pamiętaj, że nasze rodziny, niezależnie od tego, jakie są, stanowią część tego, kim jesteśmy. Nie zapominaj o tych, którzy cię wspierali, abyś mógł się tu znaleźć, poradził dr Castillo. Jego słowa odbijały się echem w uszach Pawła, kiedy obserwował swoją matkę powoli oddalającą się samotnie w tłumie. Milczenie, które Paweł pozwolił swojej matce przeżyć podczas ceremonii ukończenia studiów, nie zostało zignorowane przez wszystkich. Bejtou, obecny szef Laury, również był tam, zaproszony przez nią, która chciała podzielić się swoją radością.
Zauważył dyskomfort Pawła i sposób, w jaki unikał swojej matki, co głęboko go zaniepokoiło. Bejtou był mężczyzną o silnych zasadach i doskonale znał poświęcenia, jakie Laura poniosła przez lata. W przeciwieństwie do José, jego poprzednika, Bejtou wysoko cenił i szanował swoich pracowników. Po ceremonii, kiedy nadszedł czas na przemówienia gości i rodzin, Bejtou postanowił, że nadszedł czas na działanie. Zdecydowanym gestem wszedł na scenę, wziął mikrofon, a audytorium ucichło, ciekawi przerwy w programie. Dzień dobry wszystkim. Przepraszam, że przerywam ten moment świętowania, ale jest coś, co trzeba powiedzieć, zaczął Bejtou, jego głos pewnie rozbrzmiewał w przestrzeni. Wszystkie spojrzenia skupiły się na nim, w tym wzrok Pawła, który zmarszczył brwi, zdezorientowany. Jesteśmy tu dzisiaj, aby świętować sukces tych utalentowanych młodych ludzi, ale chciałbym wyróżnić jedną osobę, która uosabia prawdziwe poświęcenie i oddanie. Laura, proszę, podejdź tutaj, wezwał Bejtou, a audytorium zaczęło szeptać. Laura, oszołomiona i niechętna, została delikatnie zachęcona przez kilka osób bliskich, aby udała się na scenę. Jej nogi trzęsły się, gdy wspinała się po stopniach, każdy krok odbijał trudną drogę, jaką przeszła, aby tu dotrzeć. Laura była kluczową częścią sukcesu swojego syna Pawła. To ona jest powodem, dla którego mógł uczęszczać do najlepszych szkół, a ostatecznie na tę prestiżową uczelnię. Codziennie stawia czoła wyzwaniom, które wielu z nas może tylko sobie wyobrazić, wszystko po to, aby jej syn mógł być tutaj dzisiaj, kontynuował Bejtou, gdy Laura dotarła do jego boku, z oczami pełnymi łez. Audytorium milczało, wiele twarzy było zwróconych w jej stronę, zaskoczonych i wzruszonych ujawnieniem. Paweł, teraz blady, czuł każde słowo jak strzałę, burzącą mury jego wstydu. Paweł, twoja matka zasługuje na twój podziw, a nie na wstyd, zakończył Bejtou, przekazując mikrofon Laury. Z mikrofonem w ręku Laura spojrzała na morze twarzy przed sobą, a potem na Pawła. Jej głos, choć na początku drżał, zyskał na sile, gdy mówiła: chciałam tylko najlepszego dla mojego syna. Każde poświęcenie, każda długa godzina pracy była dla niego. Moja miłość do niego jest najczystsza, jaką posiadam, powiedziała Laura, jej słowa dotykając nawet najbardziej odległych w audytorium. Paweł, nie mogąc powstrzymać fali emocji, pobiegł na scenę, obejmując swoją matkę mocno. Audytorium, poruszone sceną, wybuchło brawami, wiele osób było w łzach. Ten moment ujawnienia i publicznego konfrontowania zmusił Pawła do zmierzenia się z własnymi wadami i zrozumiał ogrom miłości i poświęcenia swojej matki, obiecując sobie nigdy więcej nie zapominać, skąd pochodzi i kto walczył o jego edukację i przyszłość. Po publicznej i wzruszającej konfrontacji na scenie życie Pawła weszło w nową fazę refleksji i zmiany.
Prawda o poświęceniu jego matki, ujawniona w tak surowy i potężny sposób, wywołała głęboki proces autoanalizy. Paweł zaczął dostrzegać ogrom swojego egoizmu i powierzchowność swojego wstydu. W dniach, które nadeszły, szukał sposobów na odkupienie win i zrekompensowanie Laury wszystkiego, co przeszła. Postanowił naprawić relacje z matką, często zapraszając ją na kolacje i wydarzenia, starając się każdym gestem okazać nowe uznanie i szacunek dla niej. W słoneczne popołudnie, spacerując po parku, Paweł rozpoczął rozmowę, którą od dawna musiał przeprowadzić. Mamo, ja dużo myślałem o tym, co się stało, o tym, co zrobiłaś dla mnie i jak cię traktowałem, zaczął Paweł, wahając się, szukając odpowiednich słów. Bardzo cię przepraszam. Byłem zupełnie w błędzie. Laura, idąc obok niego, chwyciła jego rękę. Paweł, to, że rozumiesz, co dla ciebie zrobiłam, to dla mnie już wielki prezent. Zawsze znałam twoje serce, synku. Paweł zatrzymał się, patrząc na nią z mokrymi oczami. Ale to nie wystarczy, mamo. Chcę zrobić więcej. Chcę, żebyś codziennie wiedziała, jak bardzo jesteś dla mnie ważna i... Pomyślałem o czymś. Kropka. Ciekawa, Laura skinęła głową, a Paweł kontynuował. Postanowiłem otworzyć klinikę społecznościową tutaj w naszej dzielnicy i chciałbym, aby nosiła twoje imię, mamo, żeby wszyscy wiedzieli o twojej miłości i poświęceniu. Laura, wzruszona, zakryła twarz dłońmi, płacząc. O, Paweł, to więcej, niż mogłam sobie kiedykolwiek wyobrazić. Klinika będzie miejscem, gdzie nikt nie będzie oceniany ze względu na swoje pochodzenie czy sytuację finansową, miejscem, które pomoże społeczności, tak jak ty zawsze mi pomagałaś. To mój sposób na uhonorowanie ciebie, mamo. Kolejne miesiące były pełne ciężkiej pracy, ale satysfakcjonującej, podczas gdy Paweł pracował nad realizacją kliniki. Laura była przy nim przez cały proces, od wyboru lokalizacji po inaugurację. W dniu otwarcia mała tabliczka przy wejściu głosiła: Klinika Medyczna Laura, ku czci Laury Santos, której miłość i poświęcenie inspirują nas każdego dnia. Dzień inauguracji był wydarzeniem społecznym, z sąsiadami i przyjaciółmi świętującymi nie tylko otwarcie kliniki, ale także przemianę Pawła i niestrudzoną miłość Laury. Zrobiłaś to wszystko, mamo. Ta klinika, moja przyszłość, wszystko zaczęło się od ciebie, powiedział Paweł podczas przemówienia inauguracyjnego, przytulając Laurę przed tłumem, który bił brawo. Od tamtego dnia relacja między matką a synem została przekształcona, wzmocniona nowymi warstwami szacunku, podziwu i miłości. Paweł stał się nie tylko oddanym lekarzem, ale również troskliwym i kochającym synem, dbając o to, aby każdy dzień Laury był tak pełen miłości i troski, jak te dni, które ona poświęciła jemu.
Minęły lata od inauguracji kliniki medycznej Laury, a Paweł ugruntował swoją pozycję jako szanowany i oddany lekarz w społeczności. Jego klinika stała się filarem nadziei i zdrowia dla wielu, żywym dziedzictwem miłości i poświęcenia jego matki. Laura, teraz postrzegana jako figura matczyna dla wielu w sąsiedztwie, często odwiedzała klinikę, dumnie patrząc na mężczyznę, którym stał się jej syn. Pewnego spokojnego popołudnia Paweł przeglądał niektóre kartoteki, gdy jego sekretarka, Marta, zapukała do drzwi jego biura z poważnym wyrazem twarzy. Doktorze Paul, jest nowy pacjent czekający. Nie miał umówionej wizyty, ale nalega, że jest to pilne. Wygląda na dość chorego, poinformowała Marta, przekazując Pawłowi kartę pacjenta. Oczywiście, przyjmę go teraz. Dziękuję, Marta. Paweł szybko spojrzał na kartę i jego serce zatrzymało się na chwilę, gdy rozpoznał nazwisko Fabio Carvalho. Oddech Pawła stał się ciężki, a do jego umysłu wtargnęła burza emocji. Zajął kilka sekund, aby się opanować, zanim udał się do poczekalni. Kiedy wszedł, Paweł natychmiast rozpoznał mężczyznę, który niegdyś obiecał stać przy boku Laury, a potem zniknął. Fabio wyglądał widocznie starzej, był kruchy i blady, jego pogarszający się stan zdrowia był oczywisty. Doktorze Paul, ja wiem, że musisz być zaskoczony. Nie wiedziałem, że jesteś doktorem Pawłem Santosem, dopóki nie zobaczyłem nazwiska na klinice. Potrzebuję pomocy, powiedział Fabio, jego głos był słaby i drżący. Paweł usiadł, starając się zachować profesjonalizm. Jestem tutaj, aby pomóc, panie Carvalho. Co wydaje się być problemem? Po dokładnym badaniu Paweł odkrył, że Fabio zmaga się z poważną i wyniszczającą chorobą. Ironia sytuacji nie umknęła Pawłowi. Mężczyzna, który opuścił jego matkę, teraz desperacko potrzebował pomocy syna, którego nigdy nie chciał poznać. Po wyjściu Fabio, Paweł udał się do swojej matki, która pomagała w organizacji wydarzenia społecznego w klinice. Potrzebował jej rady bardziej niż kiedykolwiek. A mamo, Fabio, on jest chory, bardzo chory, i przyszedł dzisiaj do kliniki, zaczął Paweł, obserwując reakcję Laury. Laura spojrzała na Pawła, początkowe zdziwienie ustępując miejsca spokojnej refleksji. I co zamierzasz zrobić, synku? Zapytała Laura. Paweł zawahał się, jego emocje były w konflikcie. Nie wiem, mamo. Część mnie chce go odmówić, ale... Paweł, zostałeś lekarzem, aby pomagać ludziom, a nie ich oceniać. To jest twój test, nie dla Fabio, ale dla ciebie. To, co zdecydujesz, musi odzwierciedlać lekarza i człowieka, którym zdecydowałeś się być, powiedziała Laura, jej głos był stanowczy i pełen mądrości. Paweł głęboko zastanowił się nad słowami i dziedzictwem swojej matki. Zamiast pozwolić przeszłości decydować o jego działaniach, postanowił leczyć Fabio nie z powodu tego, co zrobił, ale pomimo tego.
Wybór ten nie tylko przetestował jego charakter, ale również wzmocnił wartości, które jego matka przekazała mu od najmłodszych lat. Dbając o Fabio, Paweł nie tylko uczcił poświęcenie i oddanie swojej matki, ale także wykazał się prawdziwą współczuciem. Przezwyciężył urazę i wzbił się ponad przeciwności, umacniając się jako prawdziwy filar społeczności i lekarz o wielkim sercu. Jego decyzja ukazała istotę prawdziwego współczucia, pokazując, że nawet w obliczu osobistych wyzwań był zaangażowany w dobro innych i w zasady, które kształtowały jego życie. I tak kończymy wzruszającą historię Laury, kobiety, która przekształciła wyzwania w zwycięstwa i poświęciła wszystko dla swojego syna. Jej podróż, naznaczona niezłomną determinacją i głęboką miłością, przypomina nam, że prawdziwa wartość rodziny i wytrwałości sięga daleko poza powierzchnię i trudności. Dziś widzimy, jak poświęcenie Laury nie poszło na marne. Klinika medyczna Laura to nie tylko budynek, ale symbol wpływu, jaki jedna osoba może mieć, gdy walczy całym sercem. A ty, czego możesz nauczyć się z historii Laury? Jak możesz zastosować tę odporność w swoim własnym życiu? Jeśli ta historia cię poruszyła i chcesz zobaczyć więcej inspirujących treści jak ta, nie zapomnij subskrybować kanału i zostawić komentarz. Podziel się z przyjaciółmi i kontynuuj śledzenie naszej pracy, ponieważ mamy wiele kolejnych wzruszających i motywujących historii do zaoferowania. Dziękujemy za poświęcenie czasu na oglądanie. Pamiętaj, że każde wyzwanie to okazja do wzrostu i transformacji świata wokół ciebie. Do zobaczenia w następnym filmie i niech odwaga Laury nadal inspiruje każdego z nas. Kropa.